Witam was wszystkich bardzo serdecznie na odcinku o skrzynkach, no nie, no bo w sumie czemu by nie, kiedyś trzeba zrobić. No i dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie, czy skrzynki dzisiaj z tej perspektywy, którą mamy, są opłacalne do wrzucania w nich swoich pieniędzy w teorii. W ten sposób sobie do tego podejdziemy. Na początku jeszcze, jak ktoś chce kupić jakiegoś skina lub wymienić, czy coś, można wejść na Skins Monkey i sprawdzić sobie ceny, czy wam się podobają, czy nie. A nuż się tak trafi, że znajdziecie coś, co wam przypadnie do gustu, bądź na czym zwyczajnie będziecie do przodu. Więc tu mamy Cysytracker, który pokazuje, ile się skrzynek otwarło w przeciągu ostatniego miesiąca. Powiem, że ilość 23 458 940 jest liczbą, która w zasadzie, jak chodzi o porównanie do poprzednich okresów, nie jest najwyższą, <laughs> że tak powiem, ale dla mnie osobiście jedyne skrzynki, nad którymi ja się będę zajmował, znaczy będę się w ogóle nad nimi zastanawiał, to jest Fracture Case, Snakebite oraz Recoil, nie? I bo w sumie jeżeli chodzi o resztę, no to można gdzieś sobie rzeczywiście jeszcze klacza dorzucać do tego, można jakieś pryzmaty w teorii, chociaż wydaje się raczej, że są to rzeczy, które zbyt takiego impaktu nie mają. W sensie chodzi o to, że one cenowo, procentowo mogą nie robić takiego zwrotu. Jak wczoraj zwróciłem uwagę na jednym z filmów na ciekawy myk ze skrzynią ukąszenia węża, no to mamy patrzenie krótkoterminowe, które tam przedstawiłem. Ono jest ogólnie takie, że jeżeli te skrzynki zrobią w tym momencie, od tego momentu 10% zysku, no to tak naprawdę jest to poniekąd tygodniowa fabryka milionerów. Także zobaczymy, czy to się im uda. Ja akurat powiedziałem już, że się w to trochę nie chcę bawić, chociaż rzeczywiście tam profity, które da się na tym robić, są całkiem spore, jak na ogólnie liquidity, które tam wchodzi. Ale mówię, ja ogólnie się w to nie chcę bawić. Teraz sytuacja jest następująca. Jeżeli chodzi o skrzynki, mówię, mamy tak naprawdę tylko trzy skrzynki, w które w ogóle, to jest w ogóle ciekawe, że ostatnio dopiero się ten temat pojawił, że może ta skrzynka odrzutu będzie tą, która wyleci z dropu. I ja od razu, ja bym powiedział w ten sposób, że to jest coś, o czym możemy rozmawiać, ale to jest coś, czego ja bym raczej nie radził zakładać. Jeżeli mówimy o krótkoterminowych inwestycjach w skrzynki związanych z wyrzuceniem jakiejś z puli dropu, no to raczej rozmawiamy wtedy o skrzyni załamania lub skrzyni ukąszenia węża. O innych raczej nie ma sensu, ponieważ jak sami wiecie, no to już wiele razy było wałkowane na tym kanale i chyba nie chcę się 584 raz powtarzać. Ja Chyba w tym momencie najbardziej mimo wszystko przychylam się ku wyrzuceniu skrzynki ukąszenia węża. Wydaje mi się być tam najwięcej argumentów, żeby tak było. W ogóle skrzynka załamania ma dosyć niezłe otwarcie, jak o nią chodzi. Też to jest akurat według mnie dosyć ważne, że no chyba nie wiem, czy wy też tak uważacie, ja ogólnie tak uważam, że skrzynkę Clutch trzymano tak długo w tym drop poolu, ponieważ po prostu otwierała się ona w sposób najlepszy przez bardzo, ale to bardzo długi okres i to była taka rzecz, która zwyczajnie sprawiała, że miała ona aż taką siłę w tym swoim przebiciu, a w momencie, kiedy ją usunięto, i tak ma dużą otwieralność, no ale gdzieś tam do skrzyni rewolucji pewnie się to przesmyknęło i pytanie, czy teraz skrzynia rewolucji ma, no razem z Dreams and Nightmares, nie, nic dziwnego, że Dreams and Nightmares ogólnie ma taką otwieralność, nie? Ale jak widać, Snakebite aktualnie cierpi na, w sensie to nie jest jakoś bardzo nisko, ale nie jest to najwyższy wynik, nie? Z aktualnych skrzynek. Więc gdybym ja ogólnie miał podchodzić do tego na zasadzie właśnie takiej, że no jakąś skrzynkę kiedyś wywalą, no to raczej bym postawił na Snakebite wtedy. Tylko pytanie, czy teraz jest dobry moment na wkładanie w to pieniędzy. Powiem tak, mamy co tydzień tak naprawdę odpływ pieniędzy ze skrzynek. W sensie ceny się po prostu zmniejszają. Może i pieniędzy jest więcej, ale ceny się po prostu zmniejszają tych skrzynek. Graczy przybywa do CS-a i z graczami zawsze jest taki miecz obusieczny, jeżeli chodzi o skrzynki. No bo więcej osób gra, no to więcej osób dropi. Ale z drugiej strony więcej osób gra, to więcej osób jest zainteresowane skinami i więcej osób gdzieś tam te skiny, wiadomo, chce też zdobyć na swoje konto. No i tak to ogólnie już funkcjonuje, że ten miecz obosieczny tnie w dwie strony. Chociaż tutaj powiem akurat, że przy ostatnim dużym zwiększaniu się podaży graczy, skrzynki były dosyć dużym beneficjentem i ja osobiście raczej ten scenariusz bym obstawiał, że skrzynki po prostu, jeżeli nagle przyjdzie hossa, <clears throat> bądź jeżeli ten rynek zacznie coraz bardziej żyć, jeżeli konsumpcja się zacznie zwiększać, jeżeli za chwilę skiny zaczną znikać po prostu z rynku i tak dalej, to się już powoli dzieje, tylko naprawdę na bardzo mikroskalę, to skrzynki po prostu będą beneficjentami tego i w ten sposób ja bym na to patrzył. No i teraz pytanie, jakie skrzynki potencjalnie mogą być tymi beneficjentami. I ja bym ogólnie też nie odchodził od tego rozumowania. Gdybym miał dzisiaj wkładać pieniądze w skrzynki, to przede wszystkim, gdybym to robił, to nie chciałbym zarobić. W sensie Chodzi o to, że dla mnie spadek wartości tych skrzynek nie byłby czymś, czego bym się nie spodziewał, bo powiedzmy sobie wprost, że z tą tendencją, która jest na skrzynkach, to nic nie wiadomo. I nie jest to prosta inwestycja, która w ciągu miesiąca zagwarantuje ci 20% zysku. Jest to raczej lokowanie pieniędzy, niżeli proste, szybkie inwestowanie, które da ci darmowy hajs. I trzeba się nastawiać na to, że jeszcze przez chwilę te ceny mogą spadać. I to dosyć mocno i gwałtownie. Żeby dopiero w przyszłości, przy na przykład zwiększonej podaży graczy, przy tym, że po prostu rynek odbije, przy tym, że pieniędzy ogólnie na rynku będzie więcej, przy jakiejś relokacji z dóbr takich inwestycyjnych, jeżeli chodzi o kapsuły i tak dalej, dopiero wtedy te skrzynki mogą dychać. No i do takiego scenariusza też używałbym raczej skrzynki ukąszenia węża. No nie widzę. O ile rzeczywiście często jest tak, że skrzynki, które kosztują 2, 3, 4 zł, no tu nie mówię o skrzynkach ukąszenia, znaczy nie mówię o skrzynkach snów i koszmarów czy rewolucji, no bo to jest niedorzeczne. Tylko mówię właśnie o jakichś pryzmatach, klaczach i tak dalej. Często te skrzynki są w stanie zrobić dwukrotność w rok, czasami trzykrotność w rok i tak dalej. Skrzynka Breakout zresztą rok temu dwukrotność zrobiła na kwotach, jakie widzicie w tym momencie. Także da się, to nie jest niemożliwe i to jest całkiem realne, żeby coś takiego się wydarzyło, żeby po prostu te skrzynki oddawały w ten sposób. Tylko zawsze według mnie ogólnie, jeżeli mamy jakąś ilość pieniędzy, którą ludzie i tak są w stanie wydać na skrzynki, czyli powiedzmy są tam w stanie wydać, nie wiem, 3, 5, 20 zł na skrzynkę, no to dla nich po prostu zwiększająca się cena takiego ukąszenia węża w tym momencie jest czymś nieznaczącym z punktu widzenia konsumpcyjnego, nie? Tym bardziej, że ludzie mają inne waluty i też trochę inaczej do tego podchodzą, więc to ogólnie też jest taką, bym powiedział, dosyć wartą do odnotowania rzeczą w tej rozmowie. Ja osobiście, gdybym miał inwestować w skrzynki i miałbym budować w ten sposób portfel, to uśredniałbym je, nawet od dnia dzisiejszego. Dzisiaj akurat uważam, że kupowanie ich na Steamie to niedorzeczny idiotyzm, tak bym powiedział, o ile czasami można powiedzieć, że jest to po prostu jakaś opcja, o tyle dzisiaj o skrzynkach nie można tak powiedzieć i skrzynki trzeba koniecznie kupować na Buffie. Jeżeli ktoś już chce je kupować, bo może ktoś ich nie chcieć kupować, to wtedy po prostu ich nie kupuj, ale jeżeli ktoś już chce to robić i czuje, że to jest dobry moment na rozpoczynanie zabawy z nimi, albo cały czas to robi, no to niestety, ale lepiej już nawet sprzedać swoje skiny, kupić, znaczy sprzedać swoje skiny na Buffie i tam te rzeczy po prostu kupować. I tak się wydaje. Niestety, jeżeli chodzi o inne przedmioty, jakiś Sztokholm, Antwerp, Paryż i tak dalej, często po prostu należy sobie taki przedmiot przeliczyć, nie? Jak to wychodzi, czy aby na pewno według wszystkich kryteriów to się opłaca.
Skrzynki są w tym momencie przedmiotem, który na Buffie po prostu trzeba kupować. W sensie, jeżeli gdzieś, to na Buffie. Koniecznie. I tak to w tym momencie wygląda. Także co więcej w sumie można dodać do tego filmu. Ja osobiście, gdybym miał dzisiaj stawiać, stawiam na ukąszenia węża. W żadnej innej nie widzę potentanta do wydropienia. Jest jeszcze Fracture Case, która w teorii mogłaby być, więc można się zesplitować na to. Jeżeli ktoś jakby chce grać dużo bezpieczniej. Chociaż no wiadomo, i tak długoterminowo pewnie gdzieś tam takie lokowanie pieniędzy na rynku Steama raczej strat ogólnie nie przynosiło, chociaż nigdy nie wiadomo. Zawsze może być tak, że coś wywrócą w systemie dropu, zrobią coś nowego, coś zniszczą. I teraz jeszcze ode mnie, że ja ogólnie nie handluję skrzynkami, nie jestem jakimś inwestorem skrzynek i jakoś nie jestem pierwszą osobą, która jakoś mocno ufa tym inwestycjom. Dla mnie to jest po prostu mocno zagrożone jakimś właśnie nowym systemem od Valve, który mógłby to pogrążyć. Ewentualnie po prostu czuję, że to inne rzeczy będą robiły fajne wyniki i to w takim dosyć zrównoważonym czasie, nie? Także to ogólnie jest takie moje podejście i to, co ja stawiam, ale oczywiście takie omówienie. Mam nadzieję, że się komuś kurczę blade przyda. No to z takich bardziej kwestii po prostu psychologicznych, nie? Żeby gdzieś się tam jakoś poprzełamywać do tego. A czy dobre jest takie lokowanie pieniędzy? No w sumie jeżeli mają nie robić nic, no to może lepiej, żeby w taki sposób pracowały. Chociaż i tak zawsze lepiej, żeby pracowały w sposób jak najbardziej efektywny. A to, w jaki sposób efektywnie zarządzać pieniędzmi, już nie wie nikt inny, tylko i wyłącznie ty sam. Także tak to już wygląda. No i tyle. Trzymajcie się. Hej.